Dobra, zaczynamy, chłopie. Gotowy?
Dzień dobry.
Przywitaj widzów.
Co?
Przywitaj widzów i powiedz, co będziemy robić.
Dzień dobry. To jest hulajnoga, będzie robić unboxing.
Ha, pewnie się nie domyślili. <laughs> Dobra, zaczynamy.
Aha.
Także witam, proszę Państwa. Unboxing hulajnogi Kamikaze K1 Max. Bateria, proszę Państwa, już Wam pokazuję. 20 Ah, 52 Watt czy volt? Młody? Jak się mówi? Watt czy volt?
Volt.
<laughs> Amortyzacja przód, tył
Volt czy wat? Nie.
i dwa silniki. Przód, tył po 1000 W. I dwa razy hamulce tarczowe. Także zaraz sobie zobaczymy sprzęcik, jak wygląda. I co? Lecimy. Także hulajnogę, jak coś, macie dostępną w sklepie 7way.pl. Linka Wam zostawię w opisie. Lecimy z unboxingiem. No tu to nie ma za bardzo co unboxingu. O. Nie, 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 zostaw, chłopie. Coś tu wyrzucił. Instrukcja obsługi. Karta gwarancyjna, chłopie, gdzie kartę?
Ja.
Tu jest instrukcja obsługi. Z karty gwarancyjnej, no lepiej mieć.
Zaraz im popnę.
Chłopie. Także robimy unboxing zaraz. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj zrobimy testy, no dla was to pewnie będzie za chwilę. Ale zaraz będzie się ściemniać. Zobaczymy. Może zrobimy, zobaczymy, ile młodemu zejdzie z unboxingiem. Ile zejdzie, chłopie?
5 minut.
5 minut.
No tak.
O 5 zł.
Oddychę?
5 minut.
A nie 10?
Nie. 5 minut, proszę Państwa.
Dobra.
17:15.
O dwie dychy czy oddychę?
Nie, oddychaj. Masz 5 minut. Od teraz. Od teraz.
<laughs> Jak od teraz?
Nie, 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 chłopie. No już masz 5 minut.
Ale ja przecież nie rozumiałem jej całej.
No ale powiedziesz, że 5 minut ci zejdzie.
No dobra.
Zaraz zobaczymy, czy zdążysz. Oddychaj, chłopie. No już <laughs> na dwie ręce wykręca, patrzcie, jak się spieszy. No zobaczymy.
Gdzie masz klucze?
No nie wiem.
Aha.
Myślę, że w zestawie tu powinny być klucze.
A liczysz?
Czas?
No.
No chłopie, już dawno jest. Mam tu nawet na kamerze, widzę, ile się nagrywa. A nie, tu jest ładowarka. Ale klucze chyba... Zobacz, czy są? Nie.
Nie ma.
O, wiedziałem, że mi zrzuci.
Nie.
Chłopie, szybko. Pomogę ci, żebyś wygrał dychę moją. Także proszę Państwa. No, jeszcze bym w łeb dostał. I jeszcze na odwrót zakłada. No nie.
Ty, to ma tak być? Coś tu przeszkadza.
<laughs>
Czekaj, no tak. Ty, no. Nie mogę tego, tak? <laughs> Nie wierzę. Serio.
Przegra dychę.
Nie, wcisnę to dał.
Jeszcze masz 2 minuty, za 2 minuty to hulajnoga powinna już jeździć.
Serio, nie rusza się to?
No to jest odkręcić trzeba, przecież widzisz, że jest poluzowane.
O Jezu.
Także ja wam widzę, tu zaprezentuję. Tu macie elegancko, fajna guma. Fajnie wygląda. Tu chyba jeszcze od boku w ogóle świeci ledzik, ale to zobaczymy, jak młody to poskłada. Hej widzowie, z młodym jeszcze dyszkę wygrałem przy unboxingu.
Nie.
No i już wygrałem. No jeszcze pogub chłopie śrubki.
No niech leci.
No a potem nie... O, no nie wierzę! Dobra, proszę państwa. W sumie to hulajnoga jest... A dobra, zobaczymy, czy zdążysz. Wątpię, że zdążysz, ale już chciałem powiedzieć widzom, że widzimy się na testach, bo dosłownie jest... Zaraz się będzie ściemniać.
Ile jest? No powiedz mi.
Nie mogę ci powiedzieć, ciebie, bo się będziesz spieszył.
Ile jest?
Co?
Ile jest?
No nie mogę ci powiedzieć.
<laughs> To doliczam jeszcze minutę.
No tak, może tydzień ci doliczę jeszcze.
<laughs>
Długo się...
No ile jest?
Masz minutę. Nie całą już. <laughs> A jeszcze licznik kopie czas poskładać.
Nie, licznika nie ten.
Dobra, przegrałeś. Nie, no nie zdążysz.
To jeszcze minuta.
Trzymaj śrubki.
To jeszcze minutę.
No to wrzucam tam śrubki losowe i musisz się znaleźć.
<laughs>
Trzymaj.
No dawaj.
Także tu jeszcze wyświetlę wam dane techniczne, proszę państwa, ciekawostki na temat hulajnogi. To sobie zobaczycie. No a co? Młody? No.
Co, jeszcze minutę mam. Mi się nie spieszy.
Przegrał dyszkę. A my co, widzowie?
No
Widzimy się na testach, tak? Młody przegrał dyszkę, o.
nie, mam jeszcze minutę.
Już minęło 7 minut, ale myślę, że w 10 by się uwinął. Gdyby nie tutaj błąd z licznikiem na początku. Także widzimy się na testach. Widzimy się na dworze. A, zostawcie łapkę w górę i suba. Tak?
Tak.
Co mają zostawić?
Łapkę w górę.
Albo?
Suba.
A jak nie zostawią, to co?
Nie. To znajdę.
Znajdziesz?
Znajdę ich.
To już nie mów co później. Coś wam pokażę jeszcze, widzowie. Ulubiony moment.
Musi to zmienić.
Ha! Patrz. No gościu, oświeć mi. O, ale zarąbiste ty. Fajnie świeci.
Nie no, proszę Państwa, wykonana hulajnoga jest porządnie, można testować. Ile pójdzie?
No i jak najszybciej.
No <laughs> jak najszybciej. No zbiera się. Jednak dwa silniki robią robotę. Gościu, ile jedziesz?
40!
Chłopie, ja też pod górkę to ładnie. No to się nie liczy, młody jest za lekki, kur... Ło, chłopie, tempomat mi się włączył, bym w ciebie przywalił. Ło, <laughs> się wystraszyłem. Ale numer.
Ty, to nic, to ja lekko. A ja tam do garażu wjeżdżam w tej hulajnodze. <laughs> A w tej dużej hulajnodze 70 to mi się gaz zablokował.
<laughs>
I że tak wjechał do tego garażu.
A przywaliłeś coś?
Nie, bo zdążyłem nacisnąć hamulec.
<laughs> Jak tu chyba dłużej trzymasz, nie wiem, czy się włącza po prostu, czy co tu jest?
No raczej tak, jak dłużej trzymasz.
Łe, ty, dobrze się zbiera. Ciekawe, jak się włącza ten tempomat, bo mi się sam włączył.
Ty, widziałeś?
Co?
Widziałeś to?
Co? A pali gumę, no? Ej, dobra, kurde, tak na serio to fajnie się zbiera z dwoma silnikami. Jednak to przyspieszenie, patrzcie, tu od zera. Pokażę wam od zera po znajomości, patrzcie widzowie. Już mamy dwie dyszki, trzy dyszki, jest pod górkę, chciałbym zaznaczyć. Cztery dyszki i włączył mi się tempomat, patrzcie teraz. I cały czas przyspiesza. 46 pod górkę, zaraz dajemy z górki. Młody! A, jak zahamujecie, to się wyłącza od razu. Hamuj! Dawaj! Masz tą hulajnogę i zobacz pod tobą ile pójdzie. No ale to gdzie na środku drogi zostawiasz sobie hulajnogę?
Dobra, chyba nic się nie powinien stać.
No nie, dobra, trzymaj. Zobacz, jak się zbiera. I dawaj tu V-Maxem koło mnie. Nie no, proszę państwa, pod młodym to się zbiera jak trzeba.
Co? <laughs> Coś tam marudziła, nie było słychać.
Ej, ty, pa.
<laughs> Ile jechałeś?
A nie, tak 50.2.
Ile jechałeś? 52 czy 50,02?
50.02.
5 dyszek leci.
No, potrzymaj ją.
No. No.
Ale trzymaj.
No. Łe! <laughs> No czekaj, bo nie, no dawaj teraz. Teraz ją utrzymam. Dobra, bo spalimy silnik tylny. Przejedziesz tu?
No.
To dawaj.
To. O tysiaka?
Oddychę.
Dobra.
Ale tu przy mnie, hopie. Czekaj, przejdę na drugą stronę. Przecież dobrze wiesz, że nie przejdziesz. Chodź tu. Ej, auto jedzie, hopie. Dawaj.
Czekaj, muszę wybrać.
No gdzie masz wybrać? No nie wierzę, no młody. No.
Ciężko będzie, ale...
No chłopie, czy ciężko? Pewnie, że będzie. Ty już leżysz, tylko jeszcze o tym nie wiesz. No ej, no ale...
Co?
Ty jeździć nie umiesz.
A, jeździ, no to dawaj ty.
No czekaj, czekaj, wezmę tą drugą hulajnogę. A ta wolniej się zbiera. No. Gdzie po tym szkle?
Nie ma tu szkła.
No nie ma szkła. No wyjeżdżaj. Dychę przegrałeś.
W którą stronę mogę?
A w którą chcesz?
Co?
No, uważaj, uważaj. Ej, żeś nie porysował o to. Powoli. Bo szkoda hulajki. No gazu daj teraz. No. O, już tarczę uszkodził.
Czekaj, bo mnie gałąź zaatakowała.
No wyjedziesz czy nie?
To ja tu po szkle jeżdżę.
No to po co tu jeździsz? Masz wyjechać stamtąd. Przegrałeś.
No co ty, wyjeżdżam. Patrz, jak idzie.
Przegrałeś.
Jeszcze raz. Pa, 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 pa.
Jak to tu stopki nie ma? A jest z tyłu.
Nie, to nie jest złe. Fajnie chodzi. Szczerze, ono nie od razu się zbiera, ale później fajnie się zbiera.
Lepiej się zbiera niż ta. Masz. Masz tą?
Idzie jak złe.
Ta jest szybciej się zbiera.
No.
A dawaj stestujemy. No wiadomo, że ty jesteś lżejszy, więc bez szans. Możemy...
To ja będę biegał za nim.
Nie, dawaj tu. Poczekaj. Dawaj tu 5 sekund, ruszymy i zamienimy się hulajnogą i jeszcze raz ruszymy. Dobra. Bez odpychania wstajesz na hulajnogę i dajesz gaz. Bez odpychania. Gotowy?
No.
3, 4.
Dobra, ho! Ho! Hamuj! <laughs> Dobra, a zamień się hulajką teraz. Tylko bez odpychania też masz. Stój. Dobra. No, 3, 4. Nie no, jest różnica. Tutaj w tej hulajnodze jest 2 razy... O kurde, ale się wystraszyłem. W tej hulajnodze jest 2 razy 800 silnik, a w tamtej jest 2 razy 1000. Czuć różnicę, zapierdziela dobrze tamta hulajnoga. Przede wszystkim ma fajne przyspieszenie, jakby wiadomo, dwa silniki to musi mieć fajne przyspieszenie. Za tą widzowie cenę to myślę, że spoko, uczciwa. Dawaj trika, hopie. Takiego, jakiego nikt jeszcze nie widział. Dawaj. Łopie, ale żeś zrobił trika. No to nie mogłoby się dobrze skończyć, jakbyś tak zrobił do końca. No gościu. O, dawaj tu zjeżdżaj. Z nogą mi po prawej stronie. Ale nie możesz z hulajnogi zejść. Nogą nie możesz dotykać. <laughs> Skubany. Ale zrobił! Dotkłeś, ale i tak ładnie. Dobra, dawaj tu skok jeszcze. Hopie, ale to zrobił. Ej, nie hamuj tak! O, człowieku, ale bym wywalił! <laughs> Daj na chwilę tamtą. Daj na chwilę tą. Dawaj, zjedziemy tu, <laughs> tylko nie chciałbym. Pamiętasz, jak tu grzmotło samochodzik? Puszczaj mi! Ukraść! W znak?
No. Żebyś to ty nie był.
No nie chciałbym. Po nierównościach jak? Nie no, elegancko. O kurde, jaka dziura! I to jest boisko. <laughs> Dobra, idziemy tam na podjazd zrobić. Myślę, że na luzie. I...
Dobra, lecimy, ho. Oj, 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 oj. No i co widzowie, przejechałem się jeszcze w kolejny dzień, także co wam mogę powiedzieć jeszcze o tej hulajnodze? No jakość wykonania według mnie jest dobra. Fajnie śmiga, fajnie hamuje, fajnie to zawieszenie działa, także plus jest tak samo, dwa tarczowe hamulce mamy. Mamy zawieszenie przód i tył elegancki, mamy fajnie tutaj podświetlane, to wieczorem fajnie widać. Tutaj mamy ten znaczek podświetlany, też to fajnie wygląda wieczorkiem. Tutaj ta podstawa jest gumowa, przyczepna, nie ześlizgniecie się z tego. Tutaj widzę macie... A, to jest ładowarka, dobra. Hulajnogę sobie naładowałem. No i VMAX to jest, proszę Państwa, równe 50 na godzinę. Wygląda tak, jakby to było zablokowane. Jak ktoś umie sobie pokombinować, to myślę, że nawet ją się może dać odblokować, bo dosłownie przy 50 na godzinę ona jest, pokażę Wam, jakby równe 5 dyszek i nic więcej. Także my ją odblokowaliśmy, bo standardowo ona szła 20 na godzinę. Odblokowanie to tu jest dwa przyciski. Jedną rzecz w menu przełączacie i śmiga dalej. I dalej, i szybciej. Także tak to wygląda. No i co? Macie tutaj, widzowie, bezpieczne i certyfikowane baterie, pełną dokumentację zakupu, profesjonalny serwis i gwarancję oczywiście macie na hulajnogę, jak sobie zakupicie ze sklepu 7way.pl. No i europejskie standardy jakości. Także tak się to prezentuje. Myślę, że hulajnoga warta uwagi. No tak jak żeście widzieli, testowaliśmy już parę hulajnóg. Myślę, że można Wam śmiało taką hulajkę polecić. Także zostawcie suba, łapkę w górę, widzowie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, może na hulajnodze jakiej, ale pewnie z terenu. Siemano.